Halo, halo ludzie, hipisi, hipsterzy i kosmici, mówi do Was Knur Konesur i dzisiaj znowu mam powód do podwójnej radości, ponieważ będzie o Laphroaigu Brodir, który jest whisky leżakowaną, czy też finiszowaną w beczkach po Porto, więc będzie przy okazji, tak samo jak zresztą przy Taliskerze Portree, będzie okazja, żeby napić się też i rubinowego Porto. Ale tak, ja sobie tą butelkę wina odstawię. Mamy Laphroaiga Brodir. Mamy 48% alkoholu, nie wiadomo, czy jest filtracja na zimno, nie wiadomo, czy jest dodany barwnik, także generalnie wiadomo o tej whisky dosyć mało. Mamy w Wielkiej Brytanii w dwóch dużych online'owych sklepach dwie bardzo różne ceny, ponieważ jeden sklep mówi, że sprzedaje tę whisky za 90 funtów, drugi sklep sprzedaje ją za 110 funtów, natomiast w Polsce można ją kupić taniej niż obie te ceny za 399, czyli za 400. 400 to jest dosyć dużo pieniędzy, szczególnie jak za whisky, która nie ma podanego wieku. Także lepiej, żeby historia, która stoi za tą whisky, była jakoś super, super ciekawa. No i historia, która stoi za tą whisky, jest no jakaś tam, ale budzi ona też trochę mojego takiego zniesmaczenia, to może nie, ale takie dosyć dwuznaczne, powiedzmy, mam ambiwalentne odczucia na jej temat. Tak samo zresztą jak było przy Bunnahabhain Toiteach A Dhà, które miało też bardzo mocno, bardzo mocno cisnęło słownictwo gaelickie, będąc destylarnią whisky z Islay, która w sumie to zbyt wiele już z kulturą gaelicką wspólnego nie ma. Co innego z Taliskerem, który jest na Skye, czy też z destylarniami z wyspy Lewisa i Harrisa, takimi jak Abhainn Dearg, gdzie jednak kultura gaelicka ciągle jest żywa i praktycznie wręcz nawet i tętni życiem. Tutaj mamy <laughs> jeszcze taką dziwną, podwójną mieszankę, powiedzmy, ponieważ mamy nazwę destylarni, która jest z gaelickiego, Laphroaig, czyli szeroka zatoka. Natomiast nazwa produktu, która tutaj jest, to jest Brodir. Brodir, można się prawdopodobnie domyślić, że jest nazwą z języków skandynawskich. Tutaj akurat jest nazwa z języka staronorskiego i oznacza oczywiście brat, czy też braterstwo i takiego typu odczucia. Dlaczego w ogóle Laphroaig wprowadza taki produkt jak Laphroaig Brodir? W 2012 roku pojawia się pierwsza wersja Brodira. Akurat wtedy była to whisky 13-letnia, więc przynajmniej miała podany wiek. Była limitowana tylko do 2000 sztuk butelek i była sprzedawana jako specjalne uczczenie pasażerów linii lotniczych Viking Line. Dlaczego tak było zrobione, to trochę trudno mi powiedzieć w tym momencie. Natomiast w 2014 roku, 2 lata później, trafia do sprzedaży Brodir 001 do wolnocłówek w Unii Europejskiej. Jest wtedy powiedziane, że jest to dymny Laphroaig, który jest leżakowany w beczkach po Porto.
Czy jest finiszowane w beczkach po Porto, czy jest leżakowane w beczkach po Porto, to nie jest wyszczególnione. Mamy potem edycję drugą, która jest dokładną kopią edycji pierwszej, jest po prostu zrobiona trochę później, w 2015 roku, natomiast w 2016 roku Laphroaig Brodir wchodzi do sprzedaży destylarni Laphroaig jako stały produkt. I wiemy tyle, że jest tutaj mieszanka leżakowania w beczkach po bourbonie i w beczkach po winie Porto rubinowym. Jeżeli się zagłębimy trochę w to, co Laphroaig mówi na temat tej whisky, to dowiemy się <laughs> takiej rzeczy, która jeszcze trochę bardziej mnie rozbraja. Mianowicie jest powiedziane, że Laphroaig że Brodir znaczy brat w... I tutaj jest cytat, jest użyte słowo Ancient Norse, czyli starożytnym norskim języku, który nie istnieje. Istnieje staronorski, nowonorski, który jest bardzo podobny do współczesnego islandzkiego, że staronorski ma bardzo dużo wpływów i bardzo dużo łączników z językiem norweskim do pewnego stopnia, ale islandzki jest taki trochę, trochę bliższy mimo wszystko. Także skąd im się wzięło to, że to jest starożytny norski język, to ja nie mam pojęcia. I w ogóle samo to odnoszenie się do wikingów i do kultury skandynawskiej na islay znowu. Na islay, która jest wyspą, na której nie było wikingów. Więc tak jesteśmy w stanie zrozumieć, absolutnie jesteśmy w stanie zrozumieć Skapę, która ma nazwę nordycką, ponieważ jest na archipelagu Orkadów, które były wyspami, które należały kiedyś do Norwegii, więc to odnoszenie się do wikińskiej kultury jest tutaj uzasadnione, jeżeli chodzi o Skapę. Mamy Highland Park, które prawie całą swoją serię, prawie że wszystkie swoje whisky nazywa w jakiś tam sposób, odnosząc się do kultury wikingów i to też jest okej, bo te destylarnie są obok siebie, obie są z archipelagu Orkadów. Mamy whisky, które są gdzieś tam na wyspach Lewisa i Harrisa, które też miały dosyć duży wpływ nordycki. I ewentualnie mamy też Taliskera, który też jest nazwą z nordyckich języków, ale jest on na wyspie Skye, która też ma dużo, dużo więcej wspólnego z wikingami niż wyspa islay, na której nigdy, tak jak już mówiłem, wikingów nie było. Więc nie wiem, skąd się bierze to parcie na wikińskość i wciskanie elementów nordyckich czy norskich do destylarni, które nazywają się po celtycku czy też po gaelicku, ale w jakiś sposób to się dzieje. Nawet widać po moich policzkach, że się zdążyłem zarumienić przez to gadanie, bo jest to po prostu dla mnie niezrozumiałe w bardzo irytujący sposób.
Ale tak, no <laughs> trzeba się skupić na tym, co mamy w tej butelce. Może się okaże, że jest to wyjątkowo dobre. Jeżeli spojrzymy sobie na kolor, muszę sobie tej whisky nalać, żeby zobaczyć trochę lepiej kolor. Tak jak mówiłem, mamy 48%, nie mamy wiadomości na temat filtracji na zimno, czy też dodanych barwników, ale widać tutaj, tak samo jak było widać w whisky Spey Tene, wpływ leżakowania w beczkach po Porto w taki sposób, że jest ta whisky bursztynowa, tak jak normalnie są whisky, ale w tym bursztynie jest trochę też takiego delikatnego różowego zafarbu. Na języku delikatnie czuć dymność, która buduje od razu plan taki mocno, mocno lafroigowy, mocno morski, mocno isle'owy. Mamy bardzo dużo owoców od razu rzucających się na nosie. Mamy jakieś takie owoce leśne, może nawet podwędzone owoce leśne. Przychodzi trochę na myśl ten Bramble Liqueur, który miałem tutaj z Kilchomana, z jeżynami wędzonymi i. Dymność, słodycz owocowa, może jakaś taka wrzosowość, która gdzieś tutaj też jest. Słona, może bardzo delikatnie lukrecjowa, ale to na dobrą sprawę na nosie jest tyle. Czyli dym, dużo owoców, całkiem przyjemnie się to zapowiada. Trzeba zobaczyć, jak na języku, także slancie, czy też może w tym wypadku trzeba powiedzieć skol. Nie wiem, ale na zdrowie. Na języku na dzień dobry atakuje nas w twarz taka bardzo mocna dymność, stricte, stricte Laphroaigowa. Zresztą tak jak na Laphroaigu dziesięcioletnim jest napisane, że jest to jak całowanie się z syreną, która jadła wcześniej barbecue. Coś w tym stylu. Że też po prostu, że jest to torfowy strzał w twarz. Tutaj się można z tym zgodzić, jednak czuć, że to jest Laphroaig. Ta dymność jest bardzo, bardzo na przedzie, jest ona niepodważalna i przykrywa, że też może nie tyle tak mocno przykrywa, co bardzo mocno otacza wszystko inne, co się w tej whisky dzieje. Mamy dużo owoców. Jeszcze tak, mamy 48%, nie mamy podanego wieku, więc ta alkoholowość jest tutaj też nieźle wyczuwalna, aczkolwiek nie zatyka jamy ustnej, nie pali w przełyku. Jest ona dosyć ciepła, ale przyjemnie się to ciepło gdzieś rozchodzi i nie zostaje na jakoś specjalnie długo. To, co zostaje na dosyć długo, to jest właśnie dymność i taki mus z owoców leśnych, który jest też jakoś tak ogniskowo podwędzony.
Przede wszystkim dym, owoce, jakieś jeżyny, maliny, może trochę jagody, trochę jakiejś takiej słodyczy, która może się kojarzyć z jakimś miodem wrzosowym, czy w ogóle trochę jakiejś takiej wrzosowej kwiatkowości. Gdzieś w tle mamy taką wytrawną, trochę ściągającą, powiedzmy, słodycz, która kojarzy się z tym winem, po którego beczkach ta whisky była też leżakowana. Mamy słoną solankowość, nie mamy takiej typowej dla Laphroaiga mocnej medyczności, która dużo ludzi odstrasza, nie mamy tych wszystkich takich detergentów i innych takich rzeczy, które są dla wielu osób nieprzyjemne. Mamy natomiast dębinę, mamy taniny takie wytrawnie zaciągające, mamy trochę jakiejś takiej waniliowości, mamy dużo takiej goryczki, która jest całkiem fajnie, fajnie dębowa, trochę może nawet kojarzy się z lukrecją. I na finiszu mamy dym, mamy jakiś taki zaczadzony komin, jakąś taką sadzę dymną i odrobinę takiego dżemu zmieszanych jakichś owoców leśnych, czy też jakichś powideł nawet. Więc może jakieś takie powidła śliwkowe, wędzone tutaj gdzieś są wyczuwalne. Jest to całkiem przyjemna whisky, natomiast wydaje mi się, że ten Talisker Port Ruighe, który tutaj był niedawno, robi tę winność jednak w lepszy sposób. Tamte owoce były dużo bardziej wyczuwalne, dużo bardziej takie charakterne, dużo bardziej na przedzie. Tutaj jednak na przedzie jest bardzo mocno dymność. Także jeżeli ktoś chce taką stricte dymną whisky, która ma wpływ leżakowania w beczkach po winie wzmocnionym, to tutaj jest to zrobione lepiej. Ale to, co jeszcze trzeba zrobić, to spróbować samego typu wina, w którym to było leżane. Leżakowanie odbywa się w beczkach po Porto, beczkach po Porto rubinowym, także w tym dokładnie taka sama odmiana wina, jak było przy Taliskerze Port Ruighe. I tak, ta owocowość Laphroaiga jest gdzieś w tym winie też wyczuwalna, natomiast, tak jak mówiłem, wydaje mi się, że Talisker Port Ruighe robił to lepiej. Tamta owocowość była taka bardzo silna, mocno maliny, mocno wszystkie te inne owoce wychodziły z tej whisky. Porównując przynajmniej do tego, co było wyczuwalne w tym winie. Tutaj ten Laphroaig jest jednak bardzo, bardzo, bardzo mocno dymny i ta dymność jest dużo mocniej jednak na przedzie. Tej owocowości Nie ma aż tak dużo w tym składzie. Trzeba by tutaj nawiązać jednak do tego, że tak, mamy Ardbega Uigeadail, który jest fakt faktem, że tam ma wpływ z beczek po sherry, więc jest to trochę jednak innego typu wino. Mamy to Bunnahabhain Toiteach A Dhà, które było ostatnio, gdzie ten wpływ leżakowania w beczkach po sherry też istnieje i też po sherry. Mamy Taliskera Portree, gdzie mamy leżakowanie w beczkach po Porto i mamy tego Laphroaiga Brodir, czy też nawet tego Kilchomana jeszcze Sanaig, który też ma wpływ leżakowania w beczkach po sherry. Wydaje mi się, że jeżeli chcecie coś, co jest bardzo winne, bardzo mocno owocowe i gdzieś tam jest ta dymność schowana, to idźcie w stronę Taliskera. Jeżeli chcecie coś, co jest bardzo złożonego i trudno się to rozpakowuje, ale gdzieś tam jest to wszystko w miarę jakoś zbalansowane ze sobą, plus ma mnóstwo innych nut smakowych niż tylko taki czysty dym i czyste owoce, to idźcie w stronę tego Bunnahabhain. Jeżeli chcecie coś, co jest bardzo mocno dymne i gdzieś tam kryje się pod tym ta owocowość, to mamy znowu w tym momencie trzy whisky, przynajmniej z tych, które próbowałem jakoś niedawno, czyli tego Kilchomana Sanaig, czyli tego Laphroaiga Brodir i czyli właśnie Ardbega Uigeadail. I Kilchoman Sanaig wydaje mi się ciągle wygrywa w tej kwestii. Na drugim miejscu powiedziałbym, że plasuje się ten Laphroaig, czy nie ten Laphroaig, tu jest wino, tamten Laphroaig, który już stoi obok mnie. I ciągle to ogromne rozczarowanie, którym dla mnie jest Ardbeg Uigeadail. Jeżeli udało Wam się dostać batch tego Ardbega, którym nie ma tej cementowości, tego posmaku, który mi tak bardzo, tak bardzo w nim przeszkadzał, to prawdopodobnie jest to whisky lepsza niż ten Laphroaig. Ten Laphroaig ma tutaj jeden zasadniczy, zasadniczy bardzo duży problem, który mianowicie jest jego ceną, ponieważ ta cena jest kompletnie z czapy. Jakby on kosztował 60 funtów, to bym mówił, żeby go brać w ciemno. Natomiast nie kosztuje on 60 funtów, kosztuje 400 zł, gdzie to jest porównując tych 250 czy tam pod 300 zł, które trzeba dać za te pozostałe whisky, pozostałe propozycje, które są tak w ten sposób zrobione, to ten Laphroaig Brodir wypada bardzo jednak cienko. Mimo że w smaku tutaj wszystko jest całkiem fajne. Bo ta dymność jest taka fajnie kopiąca. Może mogłoby być trochę lepiej z tą owocowością zrobione, natomiast no to jest jakaś też cecha charakterystyczna tej whisky, że jest tutaj ta dymność taka bardzo, bardzo jednak mocno na przedzie. No nie wiem, co więcej powiedzieć. Jakby to kosztowało mniej, to by było bardzo godnym polecenia produktem, natomiast w takiej cenie, w jakiej sobie życzą za tego Laphroaiga Brodir, szczególnie w Wielkiej Brytanii, to według mnie są dużo, dużo, dużo lepsze opcje, które nie są dużo lepsze w smaku, ale cenowo są o wiele, wiele lepsze.
Także chyba tyle, co miałem dla Was na dzisiaj. Pozdrawiam, mówi do Was Knur Konesur.